Okej, widzowie, halo! Widzowie, to jest drugi live. To jest drugi live, bo tego wywaliło, widzę, sorry, ale dzisiaj mi tak internet zamula, widzę, dzisiaj się wyłącza, wyłącza się to czwarty raz. Czwarty raz już się, widzę, wyłącza, naprawdę, sorry. Czekajcie. Halo. Halo, widzowie. Powinniśmy być, halo. Hmm. Halo, widzowie, czy my jesteśmy na live? Widzowie. Jest. Dobra, jest. Słuchajcie, działa. Jesteśmy na live, ale widzę, sorry, ale dzisiaj mi tak internet, widzę, wywala, że ja, że ja po prostu nie mogę. E, dobra, jest, ej, jesteśmy, dobra, okej. E, słuchajcie, e, to ja e, zaraz to przygotuję może sobie. E, na razie zrobimy sobie ten boarding. E, widzowie, ale jesteśmy, tak? Dobra, jesteśmy, widzowie, przywitajcie się na czacie, sorry za to, ale no po prostu ja mówię, dzisiaj mam, widzowie, tak internet przy ten, dobra, mm, widzowie, zaraz to wszystko poprawię. Teraz tak. Będziemy teraz, widzowie, sobie, mamy tutaj boarding, czyli mamy tutaj tych pasażerów, ale czekajcie, e, czemu mi nie mogę tutaj nic,
Lufthansa one one two three cleared to Hamburg Airport as filed.
widzowie, nie wiem, czemu to nie działa.
Takeoff runway tree tree climb and maintain one zero thousand feet.
Dobra, słuchajcie, robimy sobie tutaj,
Departure on one two seven decimal four five squawk six one two seven.
nie wiem, czy robimy boarding, widzowie, czy nie.
Lufthansa one one two three readback is correct.
Ale tego A T C nie słyszę właśnie.
Contact ground on one two one decimal nine zero five when ready to taxi. Good day.
Good day. Jest, jest, widzę, działa, działa, dobra, jesteśmy, zaraz będzie wszystko dobrze. E, o, o podłączenie źródła.
Oxy ground Lufthansa one one two three, could you please send a ground power unit?
Hmm.
Lufthansa one one two three, a ground power unit is on the road.
I słuchajcie, i robimy request boarding.
Boarding requested.
Um, Lot Polish Airlines. I teraz słuchajcie, jeszcze tak. E, widzowie, jeszcze teraz sobie tak, tak zrobimy. Przy okazji, jak mamy teraz boarding. Nie wiem, ten boarding... Y, działa ten boarding, widzowie, czy go nie, czy, czy ten boarding nie działa? Czekajcie, chyba działa. Działa, działa, boarding requested. A, oni mi dadzą info.
There are no passenger stairs. You will not see passengers visually.
Do you want to board crew?
Boarding teraz, dobra, widzę, tu się zgadza na razie wszystko.
Passengers bus is coming.
Yy, za chw-, wkrótce będzie, to widzowie, nie, ale niech to sobie tutaj będzie. A ja wam tylko wpiszę tutaj, czekajcie, wpiszę wam, że siema, żeby ten czat trochę był taki, bo on taki nie był. Siema, tutaj dwie minki były, słuchajcie, ma być tak samo, ma być tak samo, jeden do jednego, moi drodzy. Jeden do jednego. Ja myślałam, że nie wywali live'a, że mi go przytrzyma przez chwilę, a niestety go wywaliło. Yy, ankietę przy okazji sobie zrobimy.
Co to było? Nie wiem.
Passengers boarding starting.
Dobra, yy, słuchajcie, y, ja wam nie widzę, co tam się dzieje. E, la, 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 latałeś kiedyś Lufthansą? I jeszcze szybkie pytanie. Tak. Pyk, pyk. I nine. Nie. Tutaj damy sobie shifcik. Czekaj, ta widzowie, bo ja tu dla was ogarniam jedną rzecz. O Jezu, to też trzeba na shifcie wszystko, dobra. Rozpocznij ankietę. I widzę, na razie, a właśnie, na razie wam się tutaj wyświetli jak coś. Okej. I teraz, moi drodzy, klikniemy sobie. Jeżeli ta, ej, widzę, jeżeli wywali jeszcze raz live'a, to ja już nie robię. Nie chcę, by mi znowu wywaliło tego live'a. No, nie, no, wiecie, nie, ja już nie chcę. No tak, no nie, jak wywali, to widzę, trudno. No, jak wywali, to tak. Jak wywali, to już nie będę leciał. Nie chcę mi się od nowa coś robić. Także widzowie, no, żeby było. Nie będę już robił. Dobra, dawaj szybko. A szybciej. Sesja pytań. Ctrl V. Widzą, już wszystko idzie na spokojnie. Tu mamy pytania. Proszę, widzę, przełączę sobie. A i widzowie, jeszcze na rzecz, jeżeli chcecie mieć najlepszą jakość, wejdźcie w, tak, w ustawienia, musicie wejść tam w ustawienia. Musicie, yy, i lepsza jakość ustawienia, bo mój monitor to obsługuje. I tam macie zębatkę i tam macie tysiąc osiemset p i tam musicie to kliknąć, to będzie najlepsza jakość na streamie. Jak coś. Czekajcie, to trzeba przypiąć. Yy, czemu to nie chcę? No. Przypnij wiadomość, dobra. Przypięta będzie chyba, widzowie, dobra. Okej, słuchajcie, tu mamy wszystko ogarnięte. Tutaj tak samo mamy wszystko ogarnięte. Wygląda to bardzo dobrze. Ja wam powiem. Um, tu się wszystko nagrywa. Zatrzymaj nagrywanie. Nagrywania ja nie chcę. Yy, I słuchajcie, tutaj sobie to minimalizujemy i sobie to też tutaj minimalizujemy. Dobra. Boarding complete. A widzowie, oni, oni wchodzili tu do tego samolotu? W ogóle? Jak oni wchodzili do tego samolotu? Jak boarding? Jak? Co? Jak boarding complete? Widzowie, tam nikt nie wsiadł do tego samolotu, to jak może być boarding complete? What? Czekajcie. Co, o co chodzi? Bo ja już nie kumam.
Czekajcie, widzę, bo mi tak dzisiaj szwankuje, powiem wam, dzisiaj nie jest w ogóle dzień na to, by po prostu tak było, nie? Dobra, pokaż tego G S X-a. Boarding complete? Completed. Ale dobrze, słuchajcie, yy... Odjechał sobie. A widzę, jak ktoś tam wchodził, czekajcie. Tam nikogo nie było, to jaki był boarding complete? Widzę, to chyba jakiś scam. Ale mówię wam teraz serio. Każdy będzie, widzę, to jest <laughs> zachwycony, lecimy sobie. Odłączenie, proszę,
Oxy Ground Lufthansa one one two three, I am done with power.
ja chcę G S X-a, słuchajcie. Ale to co? By...
Catering vehicles are on their way.
Ale to ani nic pod, do podpięcia moi... Słuchajcie, nie, nie wiem dlaczego, wiecie, nie wiem dlaczego. Dobra, mm, and, i słuchajcie, ustawimy sobie teraz samolot, ponieważ tutaj trzeba tak, pasy bezpieczeństwa włączone, palenie włączone, moi drodzy. E, światła kołowania to włączymy. Czekajcie. Mm. Start. Znaczy jeszcze nie, ale już widzę przy okazji. <clears throat> Co tu jeszcze? Co tu jeszcze było? E, I tyle. O, patrzcie, ktoś startuje, widzicie? Poleciał sobie. A widzowie, niech sobie fajnie, miło leci. Właśnie, widzę, będę miał trzydzieści dwa giga, wtedy będziemy nagrywać. Tak, będzie lepiej. Będzie lepiej, jak ja, widzowie, e, będę miał te trzydzieści dwa giga pamięci. To wtedy, widzę, będą live'y robione ramu, w sensie, nie? E, robione. Dobra, słuchajcie, na razie tu nic nie włączam. Klapy są na zero. Tu przypustnica to na ten. Myślę, że ty światło na start będziesz na stan. Będzie, yy, Zyma, nie wiem, bo ja nie chcę później zapomnieć, widzowie, ja wiem, że ja się nie znam. Nie wiem, ja, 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 ja po prostu, widzowie, tym Lufthansa, ja w ogóle mało w M F S-a gram, wiecie. Dlatego. Dlatego, widzowie, ja w M F S-a średnio y, grać y, nie potrafię. Lecz widzowie, spokojnie, to jest wszystko do nauczenia. Oglądałem ogólnie poradniki, także powinno być. Dobra, yy, cześć, pokaż mi tego G S X-a jeszcze. Także, no widzowie, no nie wiem, yy, światło kołowania wziąłem, trudno. O, ale po jak leci sobie ty. Patrzcie na to, czekaj. Poleciał, dobra. Um, complete, dobra.
Nie no, Zyma, ja wiem, że ja tu robię jakieś niestworzone rzeczy. Lecz, słuchaj, będzie dobrze, tak? Da damy radę jakoś, damy radę. Co ma być, to będzie, słuchajcie. O, samolot widzę, że tutaj wjeżdża. A to nie jest ten przypadkiem? A, to ja mówiłem, że on startował. Okej. Okej. Okay. E, dobra, e, nieważne. E, słuchajcie. Ja chyba, widzowie, mogę lecieć, czy nie? Dobra, widzowie, lecimy. Nic nie jest do mnie podpięte. Ja lecę chyba, widzowie, wiecie? Mi się tak wydaje, że ja lecę. Damy sobie tu, nie no, przepustnicę na maksa nie damy. Na dwadzieścia jeden, hamulec postojowy. No i proszę. Hamujcie mnie. To ja czemu mi ten samolot, widzowie, nie gra? A on idzie, dobra, idzie, idzie, idzie. Nie. A co? Silników nie włączyłem, widzowie. Ogólnie to dobrze mi idzie, nie? Widzę, czemu to mi nie leci? Halo. Żeby mi się samolot zaciął. A może... Widzę, samolot się zepsuł. A nie, startuje mi. Dobra, tam żadne wtargnięcie, moi drodzy. Let's go! <clears throat> Lecimy.
Foxy ground Lufthansa one one two three with Sierra ready to taxi I F R.
Czekaj, tak.
Lufthansa one one two three taxi two and hold short of runway three three using taxiway Alpha for cross runway two nine R Alpha.
Nie, dobra, widzę, mi to dzisiaj nie gra. To wiecie, mi to chyba dzisiaj nie gra i... Yy, średnio.